Witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Liquor Store Simulator. No i proszę Państwa, zgodnie z obietnicą zaczynamy od planszy z dnia poprzedniego. Wyniki nie są spektakularne, 30 klientów, przychód 1286 dolarów, pensje jedynie tutaj były opłacane, więc ten całkowity zysk no, przekracza tysiaka, ale żebym był z tego tytułu jakoś strasznie zadowolony, to bym nie powiedział. Jeżeli chodzi o wino ciszy, no cały czas się z nim borykam, jeszcze 5 sztuk, więc ja go nie zamawiam w ogóle. Także takie chocki klocki. No i zobaczmy, co my tam dalej mamy. Co by trzeba było domówić? Jakieś potatoesy przydałyby się. Przekąski by się przydały. Natomiast mamy chyba na tyle sporo pieniędzy, żeby można było coś tutaj, powiedzmy, odblokować, jeśli chodzi o kwestie związane może z przekąskami. Ser San Meter. Aha, ser minister. Kurwa, przepraszam. Mowa o polityce, to ja już uczulenia dostaję. <clears throat> I paczka czekolady. Za stówkę. No dobra, no można. Czemu nie? Zobaczmy to. Akcesoria. Kufle do piwa? Przecież to jest odblokowane. A, to jest odblokowane. To czemu nie ma koloru? Dziwne bardzo. Tutaj byśmy mieli jeszcze, słuchajcie, szklanki do piwa, szklanki do łychy, kieliszki do szotów. O ty panie mój. No powiem tak. Nie w kij dmuchał. Dobrze, proponuję, żeby... No dobra, to ja proponuję, żeby to ogarnąć, nie? Ogarnijmy to. Za tysiaka. No mamy 4, już 3,5. I teraz tak, ja bym chciał mojego tutaj magazyniera na razie na przerwę wysłać, ponieważ ten robi tutaj różne akcje. I chciałbym zobaczyć te akcesoria przede wszystkim. Szklanki do łychy. Propozycja moja jest taka, aby kupić te takie niskie półeczki, umieścić je gdzieś tutaj po środku, może by to nawet fajnie wyglądało, poprzenosić to całe cudo i ile tego jest w ogóle? 3 rodzaje, okej, dobra. I tutaj też 3. No dobrze. To teraz tak, drewniana półka wersja druga. A to szklana półka. Może taką szklaną?
Powiem tak. Zaryzykuję. To będzie drogie. O, no nie mogę więcej jak 4. No wiecie wy co? Dobra. Mówi się trudno, żyje się dalej. Tutaj mamy jeszcze towar, więc tego nie zamawiam. Natomiast tutaj mogę. Weźmy ze 3 na początek. Zobaczymy, co z tego wyniknie. I jest przekąsek, potatoesy. Oczywiście, bo to nie ma tego na magazynie. Dobrze, weźmy 4. O, weźmy 4. Jest. A, to do lodówki jest potrzebne. Ha, ha, ha. Dobrze. <laughs> Ser minister, kurwa. Weźmy to i ciucierki. Ciucierków nie zamawiam. Lodówka, tak? Zaraz się przekonamy, co z tego wyjdzie. I jeszcze w takim razie wyposażenie. Lodówa. Ile lodówa kosztuje? 250. A, nie mogę. No, trudno się mówi. 2400. Dobrze, to jeszcze na lodówkę mnie będzie stać. No i ja będę teraz zasuwał. Zaczniemy, znaczy ja będę zasuwał do momentu, aż to powystawiam wszystko tutaj na te szklanki, bo to mnie interere. Rozpakujmy i zobaczmy, jak to wygląda. Takie oto cudo. Dobrze. Niech będzie. Można to ciaśniej, może... Chociaż to jest szkło, słuchajcie. Dwie kratki przerwy może? Kratkę przerwy? Chyba tak by można było machnąć. Fajne to, ładne to, słuchajcie. Podoba mi się. Dobrze, niech będzie. To teraz... Czy ja do tego koszyka to jeszcze coś tutaj dorzucę? I czy to... A, to mogę sobie towar wybierać, dobrze. To teraz tak. Ja tutaj miałem przeznaczone dwie półki na kieliszki do winunia i widzę, że wszędzie jest dokładnie tak samo. To propozycja jest taka, żeby to właśnie w ten sposób zrobić. O. I tak to prezentować. Aczkolwiek szczerze powiedziawszy, szkło na szkle, to teraz to się tak zastanawiam, czy to był dobry wybór. Trzeba było może na drewnie. Okej. Winunio Silence jest wystawione, więc tak na dobrą sprawę to ja tutaj nic nie jestem w stanie z tym zrobić. Dorzućmy i dorzućmy. Dobra. Teraz tak. Szampanówki będą pod spodem. Natomiast kufle do piwa będą tutaj. Aha, czyli te kufle to tak nie były pełne. <clears throat> Albo może... Kurde, czekajcie. Ja tego tyle wziąłem.
Tak się, wiecie co, tak się teraz zastanawiam, czy przypadkiem nie ogarnąć tego, że kieliszki do winunia, w ogóle cała taka ekspozycja, kieliszki szampanówki, cała ekspozycja. No, zróbmy tak. Zróbmy tak, bo to już nabrałem tego wszystkiego towaru i przynajmniej na razie, niech to tak będzie, nie? Daj, synu. Kuźwa, oddawaj to winunio, ale nie wiedziałem, że mogę tu prezentować winunio. Kieliszki do winunia. Dobrze, nasz Miglans weźmie i to ogarnie. Podonosi, powypełnia, bo jeszcze powinniśmy mieć sporo na magazynie. Teraz dalej. Tutaj będziemy mieli... O, może by taką przerwę zrobić, słuchajcie? I tutaj kielonki do szampana. Czyli tu byśmy mieli szampanóweczki. Dobrze. Lecimy po kolejny. Hopsia. <clears throat> I teraz tak. Jakby to ustawić? Mamy dwie wersje. Możemy albo... Weź się obróć. Albo w ten sposób, albo zrobić to, powiedzmy, z przerwą. Jeżeli z przerwą, to czekajcie, bo my tam mamy 6, tak? No to w sumie moglibyśmy to ustawić jakoś gdzieś tu na razie. Tutaj jeszcze by się coś zmieściło. Dobra. No weź. To teraz damy... O, a to, żeby było fikuśniej, to może na drugą stronę, o tak, żeby sobie podchodzili. A to znowu w kierunku winuniek. To jeszcze inaczej, to jeszcze inaczej. Cholera, bo to... Kuźwa, tu jest winunio, to te kieliszki. Ale tak, mamy też do szotu, więc... Dobra, zajmijmy się najpierw kuflami. Oddaj mi to. No coś ty taki upartyś. Dobrze, wszędzie są kufle? Wolę posprawdzać. Tak. Wszędzie są i teraz to jest coś innego, to ja jeszcze kufli szukam. Co to może być? Wziąłem coś i teraz nie wiem, co wziąłem. Co to jest? A, szklanki do whisky. To nie. To nie, na łychę to gdzie indziej ogarniemy temat. Ja muszę jeszcze tutaj zerknąć. Co ja, kuźwa, właściwie zamówiłem? Akcesoria? Szklanki do piwa. O, no to właśnie. Obok kufli. To będzie dobre.
Szklanki do piwa. To będą chyba te. <clears throat> Let me see. Tak? Tak. No to koło kufelków. <laughs> Kurna pobawił. Dobra. To będziemy mieli tutaj. Oczywiście ceny trzeba będzie zmienić, bo to tak to nie może być za taką kwotę. Dobra. I zostaje nam, słuchajcie, jeszcze ogarnięcie kwestii związanych z pozostałymi tymi produktami. Natomiast, weź to tutaj postaw. Natomiast zyskaliśmy, słuchajcie, regał. Za darmochę. I tu mogę prezentować czekoladę. A skoro tu słodyczki są, no to czekolada może tutaj być. O, ja bym to zrobił może w ten oto sposób. U, ja widzę, że tutaj... O kurde, dobra. Gdzieś tę czekoladę trzeba wciepać. Co to jest? San Peter. To jest ser. Dobra. Raczej tych wartościowych maniakela nie będzie. Tych serów. A nie, to papiery wartościowe, a serów maniakela to... O, patrzcie, nie da się je karton na karton, nie? Szkoda. Ja je tutaj na razie dam, bo muszę ciężarówkę zwolnić. Tam jeszcze są pozostałe produkty szklane. To są te do łychy, nie? I jeszcze do szotów nam zostały. Chyba że to jest... Chociaż co to jest, kuźwa? <coughs> Nie wiem. Źle to, kurczę, tam, że tam postawiłem, nie? Dobra, czekolady. Albo 4, albo 6 pudełek tutaj wlezie. No my mamy 4, więc tak de facto to nie muszę się tym za bardzo przejmować. Jeszcze będę musiał zamówić, słuchajcie, lodówkę. Dobra. I tak, potatoesy to mogę wyrzucić w miarę możliwości już tutaj na półeczkę. Tyle, ile się da. A to, co się już nie da... Aha, potatoesów wcale nie ma. Dobra. To niech sobie tu leżą. A, czekajcie, no tu jest dla nich miejsce. Albo i nie. Dobrze, dobrze. To zdejmijmy, to zabierzmy, bo tych potatoesków jest ile? No jest więcej.
To ja w takim razie ułożę obok siebie, to przynajmniej będą w jednym miejscu, dopóki ten ciapciak kuźwa mi nie zawali czymś innym. Mhm. No, jestem bardzo ciekawy, jak to teraz obroty będą, bo mamy kolejne licencje, tam chyba dwie, tak? Bo to na szkło i na te sery. Dobra, te przekąski by się przydało też gdzieś machnąć. I <laughs> ministra trzeba jeszcze wyłożyć. A minister to w ogóle to jak się tutaj zachowuje? No dobrze się zachowuje. No. Dobra, trochę się nalatam, ale wolę sam, żeby oni mi tutaj nie nabruździli. A dzisiaj nie wiem, czy my w tym odcinku otworzymy ten sklep. Kurde, bo już widzę 13 minut. Przerwy nie robię, żebyście też mieli świadomość, ile czasu tutaj zajmuje cała ta robota. Cięcia nie robię. No i co my tutaj jeszcze mamy? To mamy to mamy kielonki do shotów. Wiecie co, ja to tutaj poustawiam, bo tu to będzie jeszcze jeden taki zestaw. Nie mogłem tego więcej zamówić, bo najwyraźniej jest ograniczenie w ciężarówce do 4 mebelków. A skoro tak, no to wiadomo. Teraz tak to zrobimy. Teraz tak to zrobimy. No i dobra. I ciężarówka pojechała. To my jeszcze chcemy w takim układzie zamówić z wyposażenia dwie takie szklane półki. Do tego będą potrzebne dwie lodówki i na tym koniec. 1004. Zostało 113 dolców. I teraz jeżeli mowa o lodówkach, no to kurde, to będzie teraz tricky. Ale zobaczmy. Przede wszystkim zabierzmy te kartony, bo one tutaj mi przeszkadzają. Na razie je ulokuję w ten sposób. Dobra, i to rozpakujmy i możemy to dać tu ile było? 3 kratki przerwy. A, jeszcze tak nierówno. No dobrze, to ja to zrobię tak. Zaraz będziemy ustawiać, żeby było równiej. I to bym zrobił może w ten oto sposób. Na razie. Na razie. <clears throat> A tak na upartego, to można by jeszcze przesunąć to może w tę mańkę?
Coś takiego. Albo nie. Jednak się rozmyśliłem i jednak to będzie tutaj, bo jeszcze potrzebujemy na lodówe miejsce. Także tak to ugryziemy. Oni muszą mieć dojście tutaj. I jeszcze lodóweczki. Lodóweczek jeszcze nie mieliśmy. Zresztą tych tutaj półek też nie. Więc sprawdźmy, jak to będzie się prezentowało. Tutaj dojście do lodówki jednej i dojście do lodówki drugiej. A jeśli by chcieć to postawić tak i tę lodówkę przytulić tutaj, to też będzie dobrze. No dobra. Weźmy się za kieliszki do... To są do szotów, czy do... Nie, do łychy. No dobra, to może być to akurat... To jest to, co niektóre nasze smerfetki bardzo lubią. Więc tutaj, żeby było też blisko, blisko jest. Także dobrze się stało, jak się stało. Że to nie winunio tutaj jest, tylko akurat takie szkiełko. Dobra. Dobra. Oczywiście trzeba będzie jeszcze domówić tych akcesoriów, przy czym tak się wykosztowałem, że teraz to nie nastąpi. Dobrze. Tak będziemy to prezentowali, słuchajcie. Strasznie mało tego szkła jest w kartonie, powiem wam szczerze. Przydałyby się, żeby te kartony były większe, co by tak nie ganiać, nie? Żeby zamówić, nie wiem, 20, 50 sztuk. Coś takiego. Dobra, San Peter, tak, Święty Piotr, proszę bardzo. O! O! A to nie miałem świadomości, że to tak się odbywa. Dobrze, będziemy mieli to na uwadze w takim układzie. Zobaczmy, ile my możemy w ogóle wtranżolić tutaj tego sera. No, pojemne te półki są, trzeba przyznać. Okej. 3 kartony wchodzą tutaj na jeden poziom. Czyli podejrzewam, że minister to dokładnie to samo. Także zostaje nam po kartonie na zapas do magazynu. I powiem szczerze, nawet dobrze. Nawet dobrze. Niech i tak będzie. Pewnie, że tak.
Dobra. No to w miarę porządek został zrobiony. Teraz tak, czy takie sery, to one... No nie no, one tutaj na półce będą. A, też się ich troszeczkę zmieści. Dobrze. Troszkę, czyli troszeczkę, czyli 4 albo 6, w zależności od wysokości. Ale wydaje mi się, że chyba tutaj spokojnie można by piętrowo po 2, 4, 6. Jak na mój gust. <laughs> Dobra. Czyli tak, tutaj paczkę czekolady. Dobra, teraz chodźmy do cen. Musimy sobie przemyśleć temat. Jeżeli chodzi o winunio, <clears throat> wybaczcie, to tu się nic nie zmienia. Przekąski. Doszła... No, aha, to ser to też jako przekąski są. Dobrze. Może by ten ser za 15 sprzedawać, nie wiem co by na to. Natomiast ten, Święty Piotr, droższy najwyraźniej, to bym go sprzedawał, nie wiem, po 17. No może. I czekoladę po 20. Czekolada droższa od sera. Bardzo ciekawa <laughs> sprawa. Dobrze, i jeszcze zamówiliśmy, słuchajcie, z tych nowości, jak piwo z beczki. Nie ma piwa z... Dobra, akcesoria. I teraz tak, mamy szklanki do whisky. Są po 12. Myślę, że też można za 20. Szklanki do piwa, no też za 20. I szklanki do shotów za 15. Nie wiem, czy to zda egzamin, ale oby tak było. Tak się, proszę Państwa, prezentuje w obecnej chwili nasz sklepik. Nie wiem, czy się podoba, czy też nie. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o kwestię jeszcze tych półeczek, ja bym może zrobił mały manewr, ale to zacznijmy od tych. I przestawiłbym to o tak, a te środkowe bym mniej więcej wyrównał. Ile jest po jednej stronie? 4 kratki, po drugiej jest 5. Aha, czyli to tak nie zarówno. Dobrze, możemy sobie z tym poradzić, żeby było w miarę.
No trudno. Arleta się ucieszy, co prawda, bo to <laughs> będzie jeszcze bliżej <laughs> do regału. <laughs> Ale niech już sobie będzie. Oczywiście, proszę Państwa, ja żartuję, bo tam co po niektórzy to tak mieli tam na uwadze <laughs> takie rzeczy, ale to są żarty i my wszyscy to tutaj w grupie naszej akceptujemy. Proszę Państwa, tyle. Jest nowy wystrój sklepu, nowe produkty, nowe ekspozycje, także zobaczymy, jak to wpłynie na klientów, ale o tym przekonamy się w kolejnym odcinku. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli się podobał, zostawcie łapki w górę, a jeżeli nie, zostawcie łapki w dół, to pomoże w rozwoju kanału. Oczywiście sekcja komentarzy jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.